Jeśli rozglądaliście się za zakupem smartwatcha, który oferuje więcej aniżeli te podstawowe modele i jednocześnie nie jest Apple Watchem, bo na przykład nie macie iPhone'a, z którym można by było go połączyć, to jedną z propozycji, które już jakiś czas temu można było rozważać, były smartwatche od firmy Mobvoi. Bardzo popularną propozycją był m.in. TicWatch Pro 3, którego sam testowałem i który był naprawdę rewelacyjny pod kątem tego, ile oferował, do tego, ile trzeba było za niego zapłacić. No i doczekaliśmy się zaktualizowanej wersji najnowszego TicWatcha Pro piątej generacji. I jak wiadomo, zegarek ten nie należy do tych zwyczajnych, ze względu na to, że raz cechuje go bardzo dobra wydajność i jeszcze lepsza w zasadzie aniżeli w tym poprzednim modelu. Producent się m.in. tym chwali, że zostało to podkręcone, co ma mieć też wpływ na samo działanie na jednym naładowaniu, a z drugiej strony wszystko to chodzi w oparciu o najnowszy Wear OS 3.0. No i z trzeciej strony, co najważniejsze, sam ten zegarek ma unikatową cechę w postaci dwóch wyświetlaczy. Serio, z jednej strony mamy taki podstawowy wyświetlacz, można powiedzieć znany z chociażby takich zegarków Casio, który służy nam jedynie do wyświetlania godziny i jest bardzo energooszczędny, a z drugiej strony mamy tutaj normalnego AMOLEDa, który wyświetla nam wszystkie kolory, mamy świetny kontrast, no i to wszystko jest uzupełnione o jeszcze bardzo dobrą rozdzielczość. I w zasadzie wszystko teraz może wskazywać na to, że będzie to rewelacyjna propozycja dla niemalże każdej osoby, która lubi zegarki z okrągłą tarczą, bo kapitalnie on wygląda na nadgarstku, ale jednak nie do końca, ze względu na to, że jest tutaj kilka rzeczy, które trzeba wiedzieć przed samym zakupem, aby być świadomym tego, co tak naprawdę kupujemy. Przede wszystkim jedną z największych nowości, o której Wam wspominałem, jest to, że firma Mobvoi chwali się, że został tu zaimplementowany bardzo dobry procesor i ten procesor w połączeniu z 2 GB RAMu, a także dyskiem na poziomie 32 GB ma oferować naprawdę bardzo dobrą wydajność i duży przeskok chociażby względem poprzedniego modelu, a także zauważalnie większe prędkości aniżeli inne zegarki na rynku. Czy tak jest faktycznie? To w zasadzie zależy od tego, co chcecie robić. Sam system naprawdę nieźle działa. Tak jak Wam mówiłem, mamy tutaj kontrolę Wear OS 3.0 i faktycznie dosyć szybko włączają się wszystkie zainstalowane aplikacje, a jest ich całkiem sporo. A dodatkowo z Google Play możecie pobierać kolejne. Natomiast czy jest tu jakaś ogromna różnica w wydajności pomiędzy innymi zegarkami, które są na tym samym poziomie, jeśli chodzi o cenę? Tego bym aż tak mocno nie powiedział. Także mówiąc krótko, firma Mobvoi nie kłamie na pewno, że jest to naprawdę wydajny zegarek, ale też bym nie przesadzał w kontekście tego, o ile on jest szybszy od konkurencji, bo działa on po prostu szybko, ale raczej jest to w ramach jakiegoś takiego standardu na rynku. Natomiast to, co może Was zaskoczyć, szczególnie osoby, które posiadają iPhony, to to, że przynajmniej na razie nie będziecie go mogli połączyć z samym iPhone'em, ze względu na to, że firma Mobvoi, tak jak i Niektórzy inni przedstawiciele z tej branży smartwatchy zaczyna iść w tą stronę, aby przygotowywać smartwatche stricte dla użytkowników Androida. Poniekąd to rozumiem, ale jednak też dostrzegam ogromną grupę osób, która nie chce mieć Apple Watcha, który najlepiej działa w zasadzie z samym iPhone'em, bo po prostu im się nie podoba wygląd, a z drugiej strony jest bardzo kosztowny, ale przynajmniej na razie firma Mobvoi nie deklaruje, czy i kiedy ewentualnie pojawi się właśnie takie wsparcie dla użytkowników z iOS. W związku z tym musicie mieć obecnie telefon z Androidem, aby go z nim połączyć, aby móc normalnie funkcjonować. Warto też zaznaczyć, że zegarek ten będzie wspierał jedynie telefony, które mają też oficjalne usługi od Google'a, to znaczy, że telefony z Huawei'em, m.in. P60 Pro, nie da się z nim sparować, nie da się nawet odpalić aplikacji Mobvoi Health, która wspiera akurat stricte ten model, bo nie jest to przez tą normalną apkę Mobvoi, tylko właśnie przez ten dodatkowy odpowiednik z dopiskiem Health. Ale mówiąc o samym tym procesorze, warto też wspomnieć, że jest on bardziej energooszczędny i w połączeniu z tymi dwoma wyświetlaczami może to dać wynik w granicach nawet dobrych kilkudziesięciu godzin na jednym naładowaniu. Jak na taki smartwatch, który jest wyposażony w tyle różnych funkcji czujników, chyba każdy z Was powie, że jest to bardzo, bardzo dobry wynik, ale czy tak faktycznie jest? Ja generalnie testowałem ten zegarek przez dobre kilka, nawet już kilkanaście dni i mówiąc szczerze, żeby wykręcić ten wynik na poziomie powiedzmy 4-5 dni, w większości musielibyście korzystać z tego gorszego wyświetlacza, tego, który jest wykonany w technologii LCD, a nie jest tym AMOLEDem. I oczywiście można to robić, ale jak się domyślacie, komfort takiego użytkowania tego zegarka spada, no bo po prostu te kolory nie są tam wyraźne i w momencie, w którym jesteście na dworze, a bardzo mocno świeci słońce, a testowałem go również w takich wędrówkach górskich, no to tutaj już jakby ten komfort znacząco spada i może Wam się to nie podobać i będziecie chcieli się przełączyć na samego AMOLEDa. Jak się domyślacie, przełączenie się właśnie na ten główny wyświetlacz, na ten lepszy wyświetlacz spowoduje, że ten zegarek będzie działał 2, maksymalnie 3 dni i w zasadzie ten czas w okolicy 2 dni będzie przy takim klasycznym użytkowaniu w momencie, w którym idziecie sobie na trening i używacie też tych wszystkich innych czujników, które są tutaj zaimplementowane, a trochę ich jest. W związku z tym ten wynik na poziomie tych kilku dni użytkowania można wykręcić, ale kosztem tego, że ograniczycie sobie jednak w znaczący sposób jakość wyświetlanych tych treści, no i sam komfort użytkowania. Nie chcę mówić, że to jest zły wynik, bo nawet te 2-3 dni przy używaniu AMOLEDa jest to bardzo dobry wynik, bo tu mamy naprawdę dosyć duży akumulator, ponad 620 mAh, co jest jedną z większych wartości, jeśli chodzi o akumulatory w tego typu smartwatchach, ale jednak też nie można powiedzieć, że używając go w taki normalny sposób, w najbardziej komfortowych warunkach, jesteście w stanie wytrzymać bliżej 5 dni, no bo to się po prostu nie stanie. Chociaż plusem całej konstrukcji jest to, że ładujecie go dosyć szybko. Macie tutaj specjalną ładowarkę z takimi pinami i ładowanie na poziomie kilkunastu minut powinno Wam wystarczyć na jeden pełny dzień działania, a producent też zapewnia, że do 65% będzie on potrzebował 30 minut, aby się naładować, także wyniki te są naprawdę bardzo dobre i nawet siedząc gdzieś przy biurku, powiedzmy te kilkadziesiąt minut dziennie, jesteście w stanie sobie go do pełna doładować.
Natomiast zanim powiemy sobie o tych wszystkich treningach, które możecie za pomocą niego wykonywać, które są tutaj zaimplementowane w postaci poszczególnych aplikacji, co jest niestety zmorą. Serio, tu w zasadzie każda aplikacja, każda funkcja zegarka ma osobną aplikację. To jest mega denerwujące, że nie złączyli tego w jeden program z jakimiś sekcjami albo z jakimiś skrótami, tylko w zasadzie każdą funkcję wywołujecie osobno. Jak sobie jeszcze dodatkowo zainstalujecie resztę aplikacji, to niestety jest to mało komfortowe, jak przewijacie dosyć długo samą tą listę, bo naprawdę ona może się ciągnąć i ciągnąć. Natomiast być może ktoś z Was powie, że to nie jest dla niego wada i da się do tego przyzwyczaić. Pewnie też tak można. Na pewno da się przyzwyczaić do naprawdę bardzo dobrego wykonania, ze względu na to, że mamy tutaj połączenie m.in. aluminium z wyświetlaczem na poziomie 1,43 cala, jeśli chodzi o samą średnicę. Jak Wam mówiłem, jeśli mówimy o tym głównym wyświetlaczu, a na nim najbardziej warto się skupić, jest to AMOLED z wysoką rozdzielczością, także wyświetlanie treści jest tutaj naprawdę wysokim poziomie. Z drugiej strony całym tym zegarkiem sterujecie oczywiście dotykowo, a także w formie tej przesuwanej koronki. Działa to także całkiem nieźle. No i macie dodatkowy przycisk funkcyjny, który też wywołuje konkretne funkcje. Sam zegarek, jeśli chodzi o samo sterowanie, nie zmienił się w stosunku do poprzedniej wersji i w zasadzie wygląda tutaj to sterowanie bardzo podobnie. Mianowicie przeciągając z góry wyciągamy sobie na przykład centrum sterowania, przechodząc w bok mamy takie podstawowe aplikacje. W związku z tym w zasadzie kilka minut zabawy zapewni Wam to, że wszystko tutaj ogarniecie. Natomiast jeśli chodzi o samą funkcjonalność, tak jak Wam mówiłem, abstrahując od tego, że możecie go używać tylko z telefonami z Androidem, nie ma wsparcia dla tego iOS, to macie tutaj bardzo dużo funkcji, które po prostu przydadzą Wam się w codziennym użytkowaniu. Mówimy tutaj o oczywiście odczytywaniu powiadomień, połączeniu z samym telefonem, wykonywaniu też samych połączeń. Dodatkowo możemy sobie odczytywać SMS-y, a także płacić zbliżeniowo, bo jest tutaj Google Pay. Z dodatkowych rzeczy mamy tutaj też barometr, czy na przykład czujnik do mierzenia snu, aby sprawdzać sobie jakość właśnie naszego snu, a jak sobie dodacie do tego, że można sobie pobrać odpowiednią aplikację, to pod tym kątem będziecie naprawdę zadowoleni, bo to wszystko dobrze działa, pod warunkiem oczywiście, że przeciwnie, tak jak ja, chcecie używać go podczas właśnie snu. Natomiast są tu oczywiście też czujniki zdrowotne, które odpowiadają za pomiar bicia serca, czy też po prostu saturacji krwi, która jest pewnego rodzaju nowością, jeśli chodzi o te smartwatche. No i tak jak Wam mówiłem, całość działa naprawdę nieźle, możecie sobie swobodnie pobierać te aplikacje, uruchamiać je i wszystkie, które są w Google Play, będą tutaj naprawdę nieźle chodziły. Także pod kątem użyteczności czy korzystania z tego zegarka na co dzień powinniście być naprawdę zadowoleni, bo czy to biorąc go na co dzień do pracy, chodząc po mieście, czy na przykład biegając gdzieś w lesie, do wszystkiego się tak naprawdę sprawdzi. Mówiąc o bieganiu w lesie, trzeba powiedzieć, że jest też zaimplementowany GPS, więc możecie sobie trackingować całą trasę i ewentualnie później ją sobie sprawdzać gdzieś na telefonie. Natomiast co dziwne, na próżno szukać w tym zegarku asystenta od Google. Nie ma żadnego w zasadzie takiego asystenta, który byłby nam w stanie pomóc w momencie, w którym sobie go o coś spytamy. To jest akurat dosyć specyficzna zagrywka, tak bym powiedział, ze względu na to, że mamy tutaj wszystkie inne funkcje od tej firmy, a akurat to się nie znalazło. Natomiast ogólnie do takich codziennych zastosowań, czy nawet do zastosowań sportowo-fitnessowych, gdzie mamy do wyboru dobre kilkadziesiąt różnych trybów, jeśli chodzi o aktywności fizyczne, Jak najbardziej ten zegarek się sprawdzi. Całość działa naprawdę szybko, ale to jest zasługa tego procesora, no i powiedzmy tych 2 GB RAMu. Jeśli chodzi o baterię, trzeba śmiało powiedzieć, że jest ponadprzeciętnie, natomiast wyniki sięgające 5 dni przy używaniu AMOLEDu są kompletnie nie do wykręcenia, ale sam producent nawet o tym nie mówi i on podaje te wyniki w oparciu o ten gorszy jakby wyświetlacz, czyli ten bardziej energooszczędny. To jest na pewno fajny bajer, że on się sam uaktywnia w momencie, w którym dłużej nie używacie tego zegarka, albo na przykład nie ma go na waszym nadgarstku, to wtedy on nie musi jakby mieć cały czas włączonego tego AMOLEDu, tylko jest po prostu jakby ten bardziej energooszczędny wyświetlacz od razu z automatu odpalany. Natomiast czy to jest obecnie najlepszy zegarek na rynku? Pewnie nie. Czy to jest jeden z najbardziej opłacalnych zegarków? No to każdy już musiałby sobie na to pytanie odpowiedzieć, ze względu na to, że on kosztuje $350, czyli w Polsce około 1500 zł i w zasadzie musicie mieć tylko telefon z Androidem i nawet bez Huawei'a to jest liczone, który będzie go po prostu wspierał. Bardzo fajny design, dużo funkcji, dobra wydajność, bardzo dobra wydajność wręcz bym powiedział. Połączenie tych dwóch wyświetlaczy to jest to, co go wyróżnia, ale reszta rzeczy jest, można powiedzieć, na takim standardowym poziomie. No i teraz pytanie, czy na przykład propozycje od Samsunga i Google'a nie wyprzedzą go, albo przynajmniej nie wyprzedzą go w jakimś waszym zestawieniu i finalnie na tamte modele się nie skusicie. Ja jednak bardzo żałuję, że nie ma tego wsparcia dla iPhone'ów, ze względu na to, że sam bardzo często polecałem ten właśnie zegarek, jego poprzednią wersję, użytkownikom, którzy nie cierpią kwadratowego designu. No a tutaj w tej sytuacji no jest to naprawdę dosyć ograniczony wybór i Mobvoi w znaczący sposób jakby sobie ucięło listę tych klientów, którzy potencjalnie mogliby być zainteresowani właśnie tym sprzętem. Niemniej jeśli się już zdecydujecie, to myślę, że przez te 2-3 lata będziecie naprawdę z niego bardzo zadowoleni, bo sama ta wydajność czy też wsparcie najnowszego systemu po prostu będzie Wam to gwarantować. Także reasumując, jeśli poszukujecie smartwatcha, który będzie wytrzymywał naprawdę długo na jednym naładowaniu i jesteście w stanie zaakceptować wtedy ten gorszy wyświetlacz, to to będzie bardzo dobra propozycja. Także gdybyście byli nim zainteresowani, to linki do strony Mobvoi, gdzie możecie je sobie zamawiać, są oczywiście w opisie tego filmu, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!